Dobry wieczór, witamy Państwa dzisiaj, gościmy Państwa dzisiaj u nas w domu. Ja będę, tak jak mówiłem, obiecałem, będę po prostu prezentował, jak my tutaj w Węgrowie robimy powidła ze śliwek. Oczywiście będę dzisiaj pracował pod nadzorem mojej nauczycielki, która po prostu będzie czuwała nad moim warsztatem, ale ja myślę, że jakoś sobie z pomocą Państwa oczywiście pomożemy.
Poradzisz.
Natomiast poradzimy. Jak Państwo wiecie, no najpierw trzeba iść do drzewka. Drzewko trzeba zerwać sobie śliwki z tak charakterystycznym meszkiem i ta śliwka już jest taka akurat dojrzała. Śliwki później myjemy, to oczywiście troszkę tego meszku już jest zmyte, ale nadal jest ona śliwką, na którą patrzymy, to chce nam się jeść i ją przetwarzać. Następnie śliwkę przepoławiamy na pół, tak jak to już tutaj jest pokazane. Robimy połóweczki, pestkujemy, usuwamy pestki i te połóweczki trafiają do garnka, gdzie jak Państwo widzicie jest już pierwsza część zagotowana. Moja żona robi powidła długo. One są po prostu wtedy lepsze, bardziej smaczne. Gotuje, one stygną. Następnie z powrotem je gotuję, stygną, jeszcze raz gotuję. Można jeszcze, to czasami robię, już w ten sposób przygotowane powidła wkładam do piekarnika i one troszeczkę tam w tym piekarniku jeszcze dojrzewają. Są takie gotowano, pieczone. Są, bardzo polecam tą metodę. Taki jest specjalny aromat. Oczywiście trzeba nie przypalić, trzeba uważać. Ale są smaczne, są takie, które po prostu można całą zimę, chleb, masło, wiejski chleb, wiejskie masło i wiejska śliwka. Szanowni Państwo, ja podzielę się z Państwem jeszcze inną <clears throat> metodą peklowania śliwki. Jest to śliwka Amers. To jest z natury śliwka sucha. Więc też ją przepoławiamy.
I układamy, oczywiście pestkujemy i układamy ją w ten sposób, że do słoika skórką do góry. I tak ułożoną śliwkę, tutaj Państwo widzicie, skórką do góry, nic nie dodajemy cukru, tylko ją pasteryzujemy, gotując około 20 minut. I później, jeżeli już zagotujemy tą śliwkę, to możemy ją całą zimę możemy ją do ciasta, do mięsa, a przede wszystkim na deser ją sobie zjeść i jest bardzo smaczna.
Zjeść.
Jest ona. No tutaj jest akurat mniejsza, inny gatunek śliwki, ale ona wygląda apetycznie i to jest prezenta, to jest bardzo późna śliwka, która, tak jak mówiliśmy, ona dochodzi po śliwce zwykłej węgierce.
To jest prezenta.
Późno, późno, prawie już na sam koniec października. I w ten sposób ona jest w takiej lekkiej galaretce. To jest sam syrop z niej, który po prostu się zagęścił i ona jest do wszystkiego.
Bez cukru.
Bez cukru. To wszystko, żegnam się z Państwem. Do następnego razu. Myślę, że będzie również ciekawie. Może porozmawiamy o pszczółkach, murarkach, które będę chciał Państwa zarazić tym tematem. Bardzo fajnie zapylają drzewa. Jeżeli Państwo macie drzewa owocowe, to będzie dla Państwa przydatne. Dobranoc, żegnam się z Państwem.
Do spiżarni mogę zaprowadzić ja, bardzo proszę. Pokażę nasze zapasy zimowe. No oczywiście u nas króluje śliwka. Kompot śliwkowy. Śliwka bez cukru. Powidełka śliwkowe. No ale i siemki, i truskawki. Ale to są różne metody. No przecież można, ja nie mam czasu, to tak szybciutko zagotuję, pomieszam, wyłączę, coś zrobię, nie?
Ale to nie o to chodzi w tym wszystkim. Ludzie powiedzą, no tak, nie potrafią się dogadać nawet w stosunku do śliwek.